Marvel Snap jest całkiem niezłą, wciągającą, darmową karcianką. Przykuwa uwagę świetnymi efektami specjalnymi, niecodziennym pomysłem na rozgrywkę, kolekcją kart z bohaterami Marvela czy krótkimi rundami. Wciąga także za pomocą misji do wykonania, przepustką bojową, no i jeszcze możliwością ulepszania naszych kart. Jednak ulepszenia te są czysto wizualne, w żaden sposób nie wpływają na rozgrywkę. Mimo że jest to wczesny dostęp, jest wykonana naprawdę dobrze, a dodatkowym plusem jest możliwość pobrania asetów i zmniejszenia jakości oraz ilości klatek na sekundę. Brakuje jednak polskiej wersji językowej, interakcji między bohaterami i dodatkowych trybów rozgrywki. Nie doświadczymy również kompendium wiedzy o bohaterach czy możliwości zaproszenia znajomych i pojedynkowania się z nimi. Na pewno warto jednak wspomnieć o oryginalnym stylu graficznym i jeszcze bardziej oryginalnej rozgrywce. Ogólnie tytuł jest zdecydowanie na plus, ale większość graczy odbije się od niego przez zwyczajną nudę. Dostępny jest bowiem tylko jeden tryb rozgrywki. Twórcy jednak planują dalszy rozwój tytułu.